W najnowszym wydaniu przeglądu Zabrze24 Info będzie nie tylko o strajku nauczycieli. Dowiecie się też o nielegalnych odpadach porzucanych w dzielnicy Zaborze. Zapraszam, Martyna Motylska. Przegląd Zabrze24 Info zaczynamy od strajku nauczycieli. Z 83 zabrzańskich placówek, które opowiedziały się za strajkiem, do akcji protestacyjnej przystąpiło 79. Dwie nie rozpoczęły protestu, a w dwóch innych pracownicy podjęli urlopy. Większość uczniów i przedszkolaków z Zabrza od tygodnia przebywa w domach pod opieką rodziców lub dziadków. Rodzice w związku z zapowiadanym strajkiem mieli prawo do skorzystania z urlopów opiekuńczych. Akcja protestacyjna nauczycieli ma potrwać do odwołania. Dyrektorzy placówek są zobowiązani informować rodziców o przebiegu strajku. Nie wiadomo, jak długo nauczyciele będą protestować. Wiadomo z kolei, że egzaminy w szkołach zostały przeprowadzone zgodnie z planem. Kilkaset tysiąc litrowych opakowań z odpadami ciekłymi i wiele innych niebezpiecznych, zagrażających zdrowiu i życiu substancji. Wszystkie składowane na terenie przy ulicy Sierakowskiego, wydzierżawionym od Urzędu Miejskiego w Zabrzu. Zatrzymano już w sumie 4 mężczyzn, którzy pod przykrywką handlu węglem przywozili do zabrzańskiej dzielnicy toksyczne substancje. Efektem wciąż trwającego śledztwa jest zatrzymanie dwóch mieszkańców województwa małopolskiego w wieku 60 i 65 lat. Mężczyźni to właściciel firmy transportowej i kierowca. Obydwaj odpowiedzą za zwożenie i porzucenie nielegalnych odpadów na teren przy ulicy Sierakowskiego. To nie pierwsze zatrzymanie w tej sprawie. Pod koniec zeszłego roku w ręce policji wpadli wspólnicy kierowcy i właściciela firmy transportowej, 52-letni Gliwiczanin oraz 68-letni mieszkaniec Katowic. Przestępstwo wyszło na jaw po zawiadomieniu mieszkańca Zabrza, który w dzielnicy Zaborze zauważył koparkę i wydobywający się z ziemi dym. Sprawcy zostali złapani na gorącym uczynku wówczas, gdy wlewali trujące substancje do gleby. Trafili na 3 miesiące do aresztu. Z kolei kierowca i właściciel firmy transportowej zostali objęci dozorem policyjnym i nałożono na nich poręczenie majątkowe na kwotę 385 tysięcy złotych. Zatrzymano też 3 cysterny o wartości około 200 tysięcy złotych. Straty wiążące się z utylizacją nielegalnych odpadów oszacowano wstępnie na kwotę 200 tysięcy złotych. Śledztwo w tej sprawie nadal trwa i prowadzi je katowicka prokuratura. Niewykluczone są kolejne zatrzymania. To już drugie w tym tygodniu zatrzymanie w Zabrzu w związku z nielegalnym przewozem i porzuceniem odpadów.
Są już jajka, chleb, kiełbasa, majonez, sery i wszystko to, co powinno się znaleźć na wielkanocnym śniadaniu. Teraz tylko czekać na gości. Chociaż wielu zabrzańskich bezdomnych o wielkanocnym poczęstunku w barze Voyager już wie, to i tak trudno jest dotrzeć do wszystkich z nich. Jak w waszej dzielnicy są jacyś bezdomni, powiedzcie im o niedzielnym śniadaniu. Przypomnijmy, że w niedzielę 14 kwietnia o godzinie 14 w barze Voyager w Zabrzu przy ulicy Karola Miarki 16 zaplanowany jest wielkanocny poczęstunek dla osób bezdomnych. Organizują go administratorzy grupy internetowej Zabrzanie w imię zasad. Potrzebujący mogą liczyć na pyszny żurek i mnóstwo jedzenia, które wciąż dostarczają zabrzańscy przedsiębiorcy i ludzie wielkich serc. Bezdomnych w Zabrzu jest 280. Trudno dotrzeć do każdego z nich, dlatego przekazanie informacji o niedzielnym wydarzeniu w barze Voyager może sprawić, że na śniadanie dotrą ci, którzy jeszcze o nim nie słyszeli. Wystarczy naprawdę kilka słów, żeby komuś pomóc. To wszystko w dzisiejszym przeglądzie Zabrze24 Info. Do zobaczenia za tydzień. Zasubskrybuj nasz kanał i zaznacz dzwoneczek, żeby mieć dostęp do wszystkich najnowszych informacji o tym, co dzieje się w naszym mieście.